Hej, ja jestem Kinga i witam Was na moim kanale. Dwa tygodnie temu na kanale pojawił się haul i bardzo Wam się spodobał, naprawdę bardzo ciepło go przyjęliście. Wręcz nie spodziewałam się takiego odbioru, więc dzisiaj znowu przychodzę do Was z haulem. Tym razem jest to haul we współpracy z marką Yoins. Yoins, różnie ludzie <laughs> wymawiają. I z tej marki zamówiłam sobie kilka rzeczy. Zobaczymy sobie, jak one wyglądają w rzeczywistości. Będę Wam też pewnie tutaj wyświetlać właśnie stronę, jak to wygląda na stronie, jak wygląda w rzeczywistości. Postaram się zrobić również zbliżenia na materiał czy na jakieś wzory. Niestety wczoraj nagrywałam już ten haul po raz pierwszy. Po zgraniu tych materiałów na komputer jakoś bardzo mnie zszokowała negatywnie, więc zdecydowałam się nagrać to ponownie. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Niestety nie będzie to już moje pierwsze wrażenie, natomiast generalnie nie było żadnych wielkich zawodów czy niespodzianek, więc mam nadzieję, że mimo wszystko ten film Wam się spodoba i jeśli jesteście zainteresowani, no to zapraszam do dalszej części. Tutaj możecie zobaczyć pierwszą rzecz. Jest to taki welurowy, misiowy komplet z futerka. Jest to komplet bluzki z długim rękawem, z takimi rozkloszowanymi rękawami i właśnie dekoltem serek i kolarek. Kolarek z futerka. Nie do końca jestem przekonana do tego kompletu ze względu na to, że w sumie za bardzo nie wiem, do czego mam to nosić, na jaką porę roku. Póki co noszę to w domu, ale szczerze mówiąc, czy ja w tym gdzieś jako komplet wyjdę? Może samą bluzkę kiedyś ubiorę, natomiast kolarki e, z futerka latem raczej nie za bardzo, zimą też raczej nie. Nie wiem, możecie mi napisać, co o tym myślicie. E, czy to rzeczywiście jest jakby coś, co nosi się po domu, taka bardziej piżama, czy jest jakieś zastosowanie takich kolarek? No ale sam materiał, sam krój tych rzeczy jest naprawdę świetny. Bluzka jest no bardzo krótka, bo tutaj kończy mi się biust y, razem z tą bluzką, więc jest naprawdę bardzo krótka, natomiast fajnie tutaj na dole wszystko trzyma i moim zdaniem ten biust wygląda nawet w porządku, mimo że ja nie mam e, nic pod spodem, mam po prostu tą bluzkę na gołe ciało, nie mam stanika e, i moim zdaniem bardzo fajnie wszystko tutaj trzyma. E, podobają mi się również te rozkloszowane rękawy, jest to ciekawy element tej bluzki, e, no i mm, sam futerkowy materiał właśnie ostatnio bardzo jest w moim guście. Co do kolarek, to również są fajne. Tutaj wszystko na gumce się dobrze trzyma, są bardzo dobrze dopasowane, naprawdę czuję się, jakby były uszyte na mnie. Wydaje mi się, że pupa też wygląda w nich całkiem spoko. E...
No ale to już y, będę mogła zobaczyć raczej przy montażu. Natomiast y, generalnie cały ten komplet y, oceniam na cztery na pięć. Jestem naprawdę zadowolona z materiału, jak i kroju tego, tylko po prostu nie do końca jestem przekonana do funkcjonalności tych kolarek. I myślę, że to by było na tyle. E, tutaj właśnie wyświetlę Wam jeszcze, jak to wygląda wszystko na stronie. Generalnie no podobnie. Myślę, że, że tutaj e, strona e, pokrywa się z rzeczywistością. I przejdziemy do kolejnej rzeczy, którą również mam na sobie. Tutaj myślę, że na zbliżeniach już Wam pokażę, ponieważ jest to taki łańcuszek z krzyżykiem, który mi się na stronie bardzo spodobał. Chciałabym zaznaczyć, że nie ma on dla mnie żadnej wartości religijnej, po prostu jest zwyczajnie ładny dla mnie, jest moim zdaniem ładną ozdobą i um, dlatego sobie go wybrałam. Był on dość tani, a jakość jest naprawdę też spoczko. Ja miałam kilka już łańcuszków z AliExpress i one wyglądały dość tandetnie, wyglądało to plastikowo, a tutaj naprawdę jest to moim zdaniem dobrze wykonane. Fajnie, że ten łańcuszek ma też takie mm, łączenia płaskie, bo przez to nie wygląda aż tak właśnie też tandetnie i tak tanio, jak zwykłe łańcuszki. No i jest taki potrójny. Myślę, że właśnie tutaj zbliżenia Wam pokażą więcej. I również zdjęcie ze strony. Ten łańcuszek to jest w ogóle dla mnie sześć na pięć, jest przepięknie wykonany. Stosunek ceny do jakości jest naprawdę świetny i to jest rzecz, którą mogę Wam polecić z czystym sumieniem. Jest naprawdę fajny, rok już go ciągnął, nic tutaj się nie zniszczyło, a przeważnie łańcuszki mi wytrzymywały dwa trzy dni z rochem, więc to jest właśnie kolejna rzecz. No i do następnej rzeczy już będę musiała się przebierać, więc um, zaraz pokażę Wam te ciuchy, jak wyglądają właśnie same i później ubiorę je na siebie i będę od razu pokazywać wszystko, co i jak. Dobra, chyba zaczniemy od najfajniejszej rzeczy, czyli od tej bluzki. Ta bluzka, ja ją zamówiłam tak dodatkowo, jakby nie pokładałam w niej wielkich nadziei, ale spodobała mi się na stronie, a właśnie mogłam sobie tam za pewną kwotę wybrać i do tej kwoty mi brakowało kilku dolarów, więc stwierdziłam, a no dobra, wezmę sobie tą bluzkę. W sumie ładna, ale nie wiem, czy ją kiedykolwiek ubiorę. I powiem Wam, że jest to moje największe zaskoczenie pozytywne tego haulu. Jest to mój w ogóle ulubiona rzecz z całych tych zakupów. No, wygląda to moim zdaniem przepięknie. Również nie ubrałam biustonosza pod bluzkę, więc może tutaj coś tam prześwitywać. No ale generalnie same te rękawy są przepiękne. Jestem w ogromnym szoku. Uwielbiam w ogóle takie tube topy, a ten top nie dość, że właśnie ma taką fajną formę takiej tuby, taki, to jest taki specyficzny materiał, tak poszywany. Ja mam kilka takich topów i naprawdę je lubię, ale Przeważnie przeszkadza mi to, że tutaj mi wystają takie fałdki. Myślę, że wiecie, o co chodzi i nie tylko ja mam z tym problem. A tutaj właśnie jest to fajnie rozwiązane, że mamy takie przezroczyste rękawki z bufkami i one fajnie maskują tutaj te wszystkie niedoskonałości, a dodatkowo wyglądają bardzo, bardzo uroczo. Myślę, że w ogóle jak tutaj będę miała więcej tatuaży, to będzie wyglądać świetnie. No i to jest naprawdę przepiękna jest ta bluzka. Tu Wam pokażę, jak wygląda na stronie, również myślę, że się dużo nie różni. Jakościowo też bardzo fajnie. Te rękawy są elastyczne, możemy sobie dopasować do długości naszych rąk. Do, do tego, jak bardzo chcemy mieć takie bufki, możemy mieć e, takie, e, taki długi rękaw, czy taki trzy czwarte, właśnie taki bardziej e, większy objętościowo. E, to już zależy od nas. Można sobie też te e, rękawki zrobić w ten sposób i też wygląda to świetnie. Naprawdę ta bluzka jest moim wielkim zaskoczeniem i już nie mogę się doczekać, aż będę ją mogła ubrać. Szkoda, że nadchodzi zima, ale myślę, że na jakąś imprezę. Teraz wszystko jest pozamykane, bo jest COVID. Mam nadzieję, że niedługo będę miała szansę ją ubrać. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda z tyłu. I tutaj też wszystko moim zdaniem całkiem w porządku trzyma. Więc to jest kolejna rzecz i mój ulubieniec całego tego zamówienia. Myślę, że na równi z tym właśnie łańcuszkiem. Okej, i myślę, że teraz wypadałoby zmienić dół. E, pokażę Wam teraz coś, co już na sobie miałam i nawet wrzuciłam Wam zdjęcie na Instastory na Instagrama, a są to te dresy. Są to szare, zwykłe dresy, bardzo oversize'owe, a ja wzięłam je jeszcze bardziej oversize'owe niż normalnie, ponieważ na stronie nie było dostępnego rozmiaru M, który ja chciałam, bo właśnie chciałam, żeby były troszkę większe, i wzięłam rozmiar L. No i jest to azjatyckie X L, więc jest, no, no jest to ogromne, um, naprawdę nie spodziewałam się. Na stronie generalnie te dresy wyglądały tak dość właśnie oversize'owo, ale ja stwierdziłam, że pewnie te dziewczyny mają jakieś większe rozmiary, że to tak wygląda fajnie. Okazuje się, że nie, że to jest taki krój, właśnie taki, że, że jest dużo materiału i to jest tak uszyte, że to tak wygląda, a nie chodzi o to, że to jest większy rozmiar. I mogłam wziąć, szczerze mówiąc, S-kę, a nie właśnie M-kę czy, czy L-kę. No ale cóż, teraz już nic nie zrobię, po prostu sama sobie je najprawdopodobniej zwężę. Myślę, że Wam pokażę, jak to wygląda i dlaczego nie zamawia się tak dużych rozmiarów. <laughs> Tada! Mogłabym tutaj spokojnie zmieścić brzuch ciążowy, jak nie po prostu drugą siebie. No, co mam Wam powiedzieć? Generalnie dresy bardzo spoko, bardzo długie nogawki mają, co jest dla mnie ogromnym plusem, bo ja mam długie nogi. E, przez co właśnie mając takie długie nogawki i, i ściągacze na dole, możemy właśnie uzyskać taki efekt oversize'owych dresów. No ale że ja zamówiłam większy rozmiar, to nie dość, że mi wiszą, to, to, to jeszcze tutaj są za duże i Nie wygląda to zbyt interesująco. Dogram sobie jeszcze, myślę, wstawkę, jak właśnie to wygląda na dole, no bo jak stoję, to te dresy mi opadają całe. Ostatnio wymyśliłam sobie patent, że tutaj sobie związuję je gumką i chodzę tak po domu, albo z tyłu, w sumie z tyłu, z tyłu wygodniej. No i mogę chodzić tak i wtedy z przodu to wygląda spoko. W ten sposób właśnie zrobiłam zdjęcie na Instastory. No ale generalnie muszę sobie je po prostu na maszynie tutaj zwężyć, no bo jest tego materiału za dużo. I też dałabym im, myślę, że cztery na pięć, bo materiał jest taki, myślę, że się będzie trochę, będą się trochę robić kulki, chociaż już je raz prałam, bo Roch mi pierwszego dnia na nie wylał e, wodę i w sumie nic się nie wydarzyło, ale materiał nie jest na, ta, na tyle przyjemny, na ile bym chciała, e, ale myślę, że mogę im dać cztery na pięć, bo rzeczywiście wyglądają tak jak na stronie, no i krój jest fajny, tylko że nie mój rozmiar i to już jest akurat moja wina, e, a nie wina producenta e, i strony. No i teraz myślę, że możemy kontynuować z górą. Mm, nie do końca wiem, czy to będzie pasować, ale spróbujemy. Kolejną rzeczą jest koszula. Koszula, ona jest w stu procentach z bawełny, ma bardzo fajny materiał, naprawdę. Materiał jest najmilszym z tych wszystkich, które tutaj mam i właśnie jest to w stu procentach koszula z bawełny. Jest ona z działu męskiego, zamówiłam sobie ją w rozmiarze M i myślę, że będzie fajna właśnie, żeby sobie ją przywiązać w pasie na lato, czy jako narzutka na jakąś inną bluzkę. Więc przymierzam i Wam pokazuję. No i wygląda to tak. Mi w tej koszuli się bardzo podobają długie rękawy, ze względu na to, że jest właśnie to koszula męska, to te rękawy, mimo że są krótkie, to zakrywają mi ramiona, których ja za bardzo nie lubię. Nie, nie lubię za bardzo nosić odkrytych ramion, chyba że jest to właśnie taka siateczka, jak w tej ostatniej bluzeczce. Więc ta koszula mi się bardzo podoba, naprawdę jestem też bardzo z niej zadowolona i moim zdaniem to jest druga najfajniejsza rzecz z tego haulu. Chociaż dresy też są fajne, bo dresy będę sobie nosić na co dzień po domu, ale jeśli chodzi o takie najfajniejsze jakościowo i właśnie mm, najładniejsze moim zdaniem rzeczy, choć wszystkie tym razem są naprawdę spoko, to ta koszula jest świetna. Mi się bardzo ona podoba, dajcie znać, jak Wam się podoba, czy lubicie w ogóle takie rzeczy, bo ja bardzo lubię kupować ciuchy na <laughs> dziale męskim, jakieś t-shirty czy właśnie koszule i sobie nosić je w ten sposób, a ta ma bardzo dobrą cenę, bo takie koszule jakieś hawajskie czy właśnie z jakimiś takimi letnimi motywami na męskich działach w sieciówkach są bardzo, bardzo drogie, a właśnie na yoiins, yoiins mamy takie koszule z męskiego działu trochę taniej. No i tutaj możecie zobaczyć porównanie ze strony. Co prawda tam pan ma ją oczywiście nie zawiniętą, więc ja też spróbuję sobie to rozwinąć. No i prezentuje się to tak.
Kolejna rzecz, to jest już koszula w stu procentach z poliestru. No i nie jestem jej fanką. Powiem Wam, że spodobał mi się wzór, bo widziałam gdzieś taką właśnie na TikToku i chciałam mieć taką koszulę, ale jak już do mnie przyszła, to stwierdziłam, że nie podoba mi się. Nie jestem też właśnie zadowolona z tego śliskiego materiału, no ale przymierzę i się Wam w niej pokażę. No i wygląda to tak. Tak jak mówię, ja nie jestem fanką tej koszuli. Spodobał mi się jej różowy kolor i e, ten wzór, ale nie podoba mi się jej krój. Ma tutaj mm, taki kołnierzyk. Ten, ta rzecz mi się nie za bardzo podoba e, i też nie podoba mi się fakt, że ten materiał jest śliski. Niektórzy takie lubią i właśnie tak jak mówię, widziałam tę koszulę na TikToku, e, natomiast jednak to nie jest coś, co ja będę nosić e, i jak się zobaczyłam w tej koszuli, no to stwierdziłam, że właśnie nie jest to e, coś dla mnie. E, natomiast również Wam pokażę właśnie, jak ona wygląda niezawiązana. No i tutaj dla porównania zdjęcie ze strony. E, tej koszuli dałabym dwa na pięć, bo tak jak mówię, e, niby spoko, ale nie jest w moim guście e, i po prostu moja subiektywna opinia e, to dwa na pięć. Okej, myślę, że możemy przechodzić do kolejnej rzeczy, a kolejna rzecz to komplet. Komplet tie-dye, czyli coś, co ja ostatnio bardzo lubię i jest to komplet takiego dość oversize'owego t-shirtu oraz kolarek. Myślę, że najlepiej będzie, jak po prostu przymierzę i Wam to pokażę, żebyście mogli zobaczyć, jak to właśnie prezentuje się na mnie. No i ponownie sobie tą bluzeczkę związałam ze względu na to, żebyście mogli zobaczyć lepiej te kolarki. I powiem Wam, że niestety one nie układają się tak dobrze jak kolarki te czarne z futerka. Te są dużo większe, mimo że jest to rozmiar X S. Więc dla drobniejszych dziewczyn mogą być one za duże, na pewno będą za duże, bo dla mnie naprawdę są dość duże i moim zdaniem spokojnie dziewczyna w rozmiarze M mogłaby się w nie wcisnąć. Co do bluzki mi się bardzo podoba. Jest dość długa, ma długi, długie rękawy, czyli to, co ja lubię. Jest lekko oversize'owa, ale nie za mocno. Bałam się, że zamawiając rozmiar X S ta koszulka nie będzie oversize'owa, ale zaryzykowałam, bo właśnie na stronie wyglądało to dość oversize'owo, tak samo jak te dresy, tylko że z dresami właśnie nie zaryzykowałam, tylko wzięłam większe, żeby nie były za małe, a to okazało się właśnie takie oversize'owe, jak wyglądały na stronie. Pokażę Wam też z tyłu. Tutaj jest e, chyba trzydzieści pięć procent e, bawełny i sześćdziesiąt pięć procent poliestru, przez co lekko jest śliski ten materiał, ale myślę, że po praniu będzie lepiej. Jest przyjemniejszy na pewno niż ta koszula różowa, no bo koszula jest w stu procentach z poliestru, ale jest fajny właśnie dzięki temu rozciągliwy, natomiast nie podkreśla jakoś mocno, moim zdaniem, naszych tutaj niedoskonałości na pupie na przykład, przez to, że się tak mocno może też nie opinają, ale dzięki temu, że są właśnie z poliestrem, są lekko elastyczne te kolarki i moim zdaniem spokojnie zmieściłaby się w nie większa dziewczyna. Dałabym temu kompletowi cztery na pięć ze względu na to, że rozmiar moim zdaniem jest nietrafiony, natomiast sam wzór i jakby ten t-shirt mi się bardzo podoba, ale kolarki moim zdaniem mogłyby być mniejsze. No i teraz przejdziemy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą będą znowu dresy, tylko że to jest dresowy niewypał. Na stronie wyglądały one tak. No i wyobrażałam sobie, że przyjdzie dresowy materiał, tak jak w przypadku tych szarych. Niestety się przeliczyłam i przyszły mi spodnie z bardzo takiego śliskiego materiału. One są w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z poliestru i pięć procent spandex, czyli są po prostu elastyczne, śliskie i nie jest to zupełnie to, czego oczekiwałam. Pokażę Wam, jak wyglądam w tych spodniach. Ja je wczoraj już właśnie przymierzałam, nagrywając to pierwszy raz. No ale mm, nie, nie jestem z nich zadowolona, ale pokażę Wam po prostu, jak one wyglądają. To jest największy bubel tego haulu, moim zdaniem. Zobaczcie sami. Spodnie mam na sobie. Sam pomysł na to, że one są właśnie czarno-białe, mi się bardzo podoba. Podoba mi się też, że mają ściągacze. No i generalnie jeśli byłby to dresowy materiał, to myślę, że nawet bym je mogła nosić nie tylko po domu, ale też gdzieś w nich wyjść. Natomiast ze względu na taki, a nie inny skład, spodnie mi się bardzo opinają na pupie i moim zdaniem nie wybaczają jakichś tam e, drobnych <laughs> błędów naszej urody. E, majtki na pewno się bardzo, bardzo odbijają przez to właśnie, jaki ten materiał jest. E, teoretycznie jest to materiał taki lekko, powiedziałabym, elegancki, ale nie jest to to, czego ja oczekiwałam. Bardzo cienki, bardzo błyszczący e, i moim zdaniem jest to bubel. Dam tej rzeczy dwa na pięć, jeden i pół. No bo może znajdą się fani czegoś takiego, ale ja póki co nie jestem przekonana. Może zmienię zdanie. Okej, i myślę, że możemy przechodzić do ostatniej rzeczy gwiazdy dosłownie tego wieczoru, <laughs> tego filmu, bo jest to błyszcząca cekinowa sukienka. Bardzo krótka sukienka, którą pokażę Wam w pełnej okazałości po prostu na sobie i wtedy będę mogła Wam więcej powiedzieć właśnie o tym kroju i, i no generalnie o tej sukience, no bo materiał, tak jak widzicie, jest piękny, błyszczący i bardzo mi się podoba, ale chciałabym Wam pokazać, co jest nie tak z tą sukienką. I tak prezentuje się sukienka. Ona również raczej nie wybacza jakichś tutaj niedoskonałości, tak jak widzicie. Krój nie jest zupełnie dla mnie. Ten tutaj, to, to coś na biuście jest w ogóle uszyte w kształcie takich trójkątów. Przez to, że mam mały biust, tu mi odstaje taki pasek. Nie wygląda to zupełnie atrakcyjnie, nie podoba mi się to. Może jakbym ją tutaj jakoś zszyła, ale wtedy też te trójkąty się tak, te, te czubki tych e, miseczek tak dziwnie odstają.
No, szczerze mówiąc, dla mnie kolejny bubel. Um, może to kwestia mojej figury. Um, materiał jest przepiękny i generalnie jakbym miała nosić tą sukienkę jako spódniczkę, to bardzo chętnie, bo jest naprawdę wow. Wydaje mi się, że mm, jeśli bym gdzieś właśnie w niej wyszła, to e, na pewno ludzie zwracaliby na nią uwagę. Te cekiny są przepięknie przyszyte, wszystko jest zrobione naprawdę dobrze, materiał jest wykonany e, moim zdaniem świetnie, e, tylko no, te miseczki są nieudane. E, może jest to kwestia mojego biustu, tak jak wiecie, ja mam dość mały biust, e, może to moja wina, e, ale wydaje mi się, że no, uszycie tych miseczek e, coś, coś tu poszło nie tak. Jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda z tyłu. No i sami możecie ocenić, dla mnie ta sukienka jest najgorsza i daję jej jeden na dziesięć ze względu na te miseczki, które mi się nie podobają. Okej, nałożyłam sobie na wierzch ten topik, bo nie czuję się komfortowo, mówiąc do Was w tej sukience. To będzie koniec tego filmu. Jeszcze Wam tutaj wrzucę zdjęcia oczywiście tej sukienki dla porównania właśnie ze strony oraz wszystkie linki zostawiam Wam w opisie do tych właśnie rzeczy. Dajcie znać, co Wam się podobało najbardziej, co najmniej. Ja jestem w większości z tych rzeczy zadowolona i mam nadzieję, że dzięki temu filmowi może Wam pomogę właśnie w takich zakupach. Jeśli chcielibyście zrobić zakupy właśnie na tej stronie, no to zapraszam Was. Na dole zostawiam linki do tych rzeczy, które ja przymierzałam. Możecie też oczywiście zobaczyć jakieś inne rzeczy, bo na stronie jest ich masa. Oraz wydaje mi się, że będę miała dla Was jakiś kod zniżkowy. Jeśli ta informacja jest prawdziwa, no to na pewno znajdziecie go w opisie. Ja <laughs> już na dzisiaj kończę i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać, czy chcecie takich więcej, czy Wam się podobało, co myślicie o każdej z tych rzeczy i jaką ocenę Wy byście im dali. Dziękuję za oglądanie, buziaki, cześć!